Dzień dobry. Dzisiaj jest piątek, dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. W niedzielę idę na wybory. Postanowiłem, że powiem wam, z jakiego powodu idę na wybory i na kogo postanowiłem oddać swój głos. I z jakiego powodu, bo myślę, że to jest dość ważne. Idę na wybory w myśl zasady divide et impera. My, Polacy, jesteśmy bardzo często przez polityków rozgrywani przy pomocy tej zasady, a moim zdaniem powinniśmy w tych nadchodzących wyborach, drugiej turze wyborów prezydenckich, gdzie mamy starcie pomiędzy skonfliktowanymi tak naprawdę obozami politycznymi czy grupami politycznymi, powinniśmy zastosować dokładnie tą zasadę divide et impera, czyli dziel i rządź. Mądrzy ludzie, kiedy mówili o tym, jak funkcjonuje rząd i jak funkcjonuje władza, to twierdzili, że wtedy bezpiecznie jest dla obywatela, kiedy władze wzajemnie się powstrzymują, kiedy jest tak ułożona struktura państwa, że jedna władza hamuje drugą. Jest to tak zrobione, czy powinno być to tak zrobione, dlatego że za każdym razem, kiedy zbyt wiele władzy trafia do jednej grupy, kiedy ona monopolizuje swoje możliwości oddziaływania na obywateli, to ona tej władzy nadużywa. My w Polsce mamy dzisiaj taką sytuację, że Sejm i prezydent jest w rękach jednego człowieka. Ten człowiek to naczelnik państwa Jarosław Kaczyński i to nie jest żadna przesada, gdy twierdzę, że pan Kaczyński rzeczywiście i faktycznie sprawuje władzę w Polsce. Korzysta on z jakiegoś takiego przymiotu zaufania tych ludzi, którzy go, którzy go otaczają. Niektórzy uważają go za geniusza. No, różne są przyczyny, dla których pan Kaczyński rzeczywiście, choć z tylnego fotela, sprawuje w Polsce władzę. Trwa to już pięć lat. Od roku mamy Senat, ale ten Senat to jeszcze nie jest, yy, nie znaczy od roku mamy Senat. Od roku w Senacie Prawo i Sprawiedliwość nie ma pełni władzy, ale jak widać potrafi przegłosować, dlatego że w przypadku odrzucenia ustawy przez Senat bezwzględną większością głosów Sejm może i tak tą ustawę przyjąć. Bezwzględna większość głosów to połowa głosujących, którzy zagłosowali za ustawą. Połowa członków Sejmu, o tak.
I teraz mamy okazję doprowadzić do tego, że jedna partia, jedna siła polityczna nie będzie miała możliwości niekontrolowanego stanowienia prawa. To stanowienie prawa jest niekontrolowane. Przez ostatnie lata okazało się, że rząd Prawa i Sprawiedliwości wzmaga kontrolę nad obywatelem, wzmaga ingerencję państwa w każdą dziedzinę życia, niemalże w każdą dziedzinę życia społecznego. Rosną obciążenia fiskalne, rośnie biurokracja. Na skutek koronawirusa należy spodziewać się również wzrostu fiskalizmu państwa, dlatego że w budżecie jest bieda i oni potrzebują coraz więcej pieniędzy. Oni te pieniądze albo je wydrukują, niszcząc Polskę, albo je będą musieli wydusić z Polaków. Do tego potrzebne im kolejne ustawy. Idę na wybory głosować na tęczowego Rafała. I wiem, że jest tęczowy, i wiem, że wielu ludziom się nie podoba, ale on ma pewną cechę, której nie ma pan prezydent Duda. Choć pewnie bliżej mi do pana prezydenta Dudy. Być może nawet mielibyśmy możliwość się dogadać i porozumieć i ustalić jakieś wspólne wartości. Ale pan Trzaskowski ma pewną cechę, której nie ma pan Duda. Mianowicie ma taką cechę, że jest skonfliktowany z obozem władzy. I z punktu widzenia mojego jako obywatela to jest dobra wiadomość. To jest coś, co jest mi potrzebne. Nie wierzcie państwo w to, że wtedy dobrze jest w państwie, kiedy nie ma konfliktu na szczytach władzy. Wtedy jest dobrze dla obywatela. A dla obywatela jest dobrze, gdy na szczytach władzy jest konflikt, kiedy oni skaczą sobie do gardeł. Wtedy my mamy święty spokój. Jest masa przys- przysłów, które mówią o tym, że yy, obywatel nie ma, na przykład obywatel nie może spać spokojnie, kiedy obraduje Sejm. No, znacie to na, państw, na pewno. I to jest, one są naprawdę prawdziwe. To tak jest. Zresztą widzieliśmy to przez ostatnie wiele lat, przez ostatnie pięć lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Gdy ta partia, ta socjalistyczna partia miała nieograniczoną władzę, stanowili prawa, z których nie byliśmy zadowoleni. W sferze propagandowej oczywiście była biało-czerwona flaga, były różne fajne rzeczy, choć pewnie były i takie, które nam się nie podobały. Nam, mówię tak o patriotycznych Polakach, bo myślę, że ja do takich należę. Nie było raportu, nie było aneksu w sprawie, do raportu w sprawie likwidacji W S I.
Nie było ustawy o broni amunicji i za czasów pana Trzaskowskiego też pewnie nie będzie. A być może nawet się dogadają w tej sprawie. Ale z całą pewnością by się dogadali z panem Dudą. Więc tu chociaż mam nadzieję, że w tej konkretnej sprawie będzie można na zasadzie konfliktu, na zasadzie nie bądź jak PiS, panie Trzaskowski, zawetuj im tą ustawę, będzie można o coś walczyć. Powinniśmy zastosować zasadę divide et impera, dziel i rządź. W naszym interesie jest to, aby na szczytach władzy istniał konflikt pomiędzy władzami, bo one wtedy się powstrzymują, bo one wtedy wzajemnie hamują swoje zapędy y, zmierzające do objęcia nas coraz większą swoją kontrolą. W Polsce faktycznie trójpodział, trójpodział władzy nie istnieje. Członkami rządu są posłowie, rząd ma inicjatywę ustawodawczą, projekty ustaw głównie pochodzą z inicjatywy rządowej. To jest sytuacja patologiczna, choć myśmy się do niej przyzwyczaili i uważamy ją za normalną, ale w istocie jest to patologia. Spójrzcie Państwo na wzorzec Stanów Zjednoczonych. Tam y, rząd czy prezydent nie ma możliwości y, złożenia y, inicjatywy ustawodawczej w kongresie. On musi prosić kongres o to, aby uchwalił mu ustawę. On ma możliwość zawetowania ustawy kongresu. I to jest trójpodział władzy. W Polsce to nie obowiązuje. W Polsce mamy sejmową maszynę do głosowania i każdy, kto choć trochę przyglądał się temu, jak wygląda stanowienie prawa w Polsce, ten wie, że jest ono stanowione pod dyktando czynnika rządowego. O tak by można było powiedzieć. Żeby wprowadzić w Polsce jakąś imitację, jakąś tymczasowość, ale coś, co będzie powstrzymywało jedną władzę przeciwko drugiej, jest właśnie pan Trzaskowski, tęczowy Rafał. Sam tęczowy Rafał niewiele nam zrobi. Sam tęczowy Rafał niewielkie będzie miał możliwości. Będzie miał możliwości propagandowe, ale nie będzie miał możliwości prawnych. Oni wzajemnie będą na siebie oddziaływać, oni wzajemnie będą sobie utrudniać i to będzie dla nas dobre. Z tego powodu w niedzielę pójdę na wybory i zagłosuję na tęczowego Rafała. Dziękuję bardzo.